Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Venom, a to jest mój drugi odcinek. Na początku tego odcinka chciałbym was serdecznie <clears throat> przeprosić, ponieważ miałem wrzucić odcinek z OX, ale niestety spóźniłem się, ponieważ byłem pewien, że OX odbędzie się o godzinie 16:25, a jak się okazało, odbył się on o godzinie 16:00. Gdy zalogowałem się, była godzina 16:05, no i niestety nie zdążyłem już na pierwszą rundę, a w drugiej rundzie było takie pytanie, że szybko odpadłem, no i postanowiłem nie wrzucać tego odcinka. Myślę, że następnym razem to się już nie powtórzy. No wiem, że tych moich widzów może jest kilku, ale była obietnica, jej nie dotrzymałem. A w tym odcinku <clears throat> chciałbym iść na best specjalistę. Może dropnie jakiś FMS lub RIP lub jelonek, to ulepszylibyśmy sobie u Kowala. Na początku to chciałbym pokazać wam, co dostaje się za tą misję, szef dzikusów. Na początku trzeba zabić 50 dzikich sługów, dziki sługa, i potem daje nam zlecenie zabić besta kapitana. Więc ja go może znajdę i wtedy włączę nagrywanie. Dobra, znalazłem besta kapitana. Mam tutaj pieczątkę walecznego lwa, przyłożyłem sobie z drugiej postaci, ponieważ były tutaj misje z metinami i trochę ciężko było mi je ubić z piechty, więc przełożyłem sobie i tak więc myślę, że damy radę. Jak widzicie, mam tutaj już 27 level. Postanowiłem, że nie będę nagrywał wam tych level upów, jak po kolei wbijam, ponieważ byłoby to dla mnie pewnym utrudnieniem. Dlatego ja wchodzę wtedy, kiedy mam czas, tak? I jeżeli za każdym razem bym miał wam nagrywać każdy level, to byłoby to trochę pewnym utrudnieniem dla mnie, więc będę wam nagrywał filmiki, no właśnie z takich wykonywanych misji, robienia IQ, no dropienia i tym podobne. Tak. Jeszcze chwilkę. Ach, zrespił sobie HPK.
Tutaj dostałem takie skórzane kozaki z misji. 3 bony już są, więc myślę, że jak wbijemy 29. O, bez kapitan został zabity, a ty zasłużyłeś na nagrodę. 5 spróchniałych skrzynek. Mamy tutaj 12, więc może je otworzymy. Wykrywacz, niebieska, bodzio, wzmocnienie, siano, eliksir, rada, marmur, zielona i bodzio. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Także mamy tutaj 5 zmianek, 6 dodań, 2 egzo i 5 rad pustelnika. Mam tutaj jeszcze medale konne, dropiłem, bo chciałbym zrobić sobie boja. Myślę, że ten jeszcze jeden medal to dokupię sobie i wtedy zrobię tego boja, to łatwiej będzie mi bić metki, bo z tej pieczątki zostało mi jeszcze 27 minut, a teraz pójdę może na tę bez specjalistę i zobaczymy, co dropnie. Mam tutaj rękawiczkę na 8 minut, bo kupiłem, była bodajże za 200k ktoś wystawił. Nie miałem tyle hajsu i kupiłem. Więc ja teraz udam się na bez specjalistę, robię cięcie i widzimy się za chwilę. Wiecie co, zerknąłem jeszcze tak na misję i mamy zniszczyć kamień Metin i to będzie Metin Czerni. I znalazłem go tutaj, więc ubijemy go. Tak. Wiecie co? Jak będzie końcówka Metina, to wtedy włączę nagrywanie. Tak więc mamy końcówkę Metina. I zobaczymy, może coś dropnie. I jest skrzynia z instrukcjami. O, jeszcze ornament. To jest potrzebny do ulepszenia tej zbrojki na plus 8. Mam tutaj taką oto zbrojkę plus 7. Kupiłem ją, bo dropła mi aura miecza. I ją sprzedałem, a była w okazyjnej cenie, więc ją kupiłem, bo ma dosyć fajne bony. 1500 PZ, wartość ataku 30 i odporność na strzały, więc myślę, że zrobiłem dobry interes. Także ja teraz udam się na besty specjalistę, a za chwilę się widzimy. Jestem z powrotem, mamy tutaj pierwszego besta specjalistę. Także ubijemy sobie go pod ściankę. Założymy rękawiczkę.
Ojejku. Tak jak mówię, może dropnie jakiś rybek albo FMS. Ulepszylibyśmy sobie go i potem sprzedali. A nie założyłem rękawiczki. Ojojoj. Może będzie tam na górze jeszcze jeden. O, jest. Teraz założymy rękawiczkę. Mam tutaj takiego jelonka. Ktoś go wyrzucił w mieście i ja sobie go podniosłem. Mówię, przyda mi się. A. Oj. Nie chcę siąść pod ścianką. O, teraz. I co będzie? Halabardy. No to nic, widzimy się przy następnym. Jestem z powrotem, jak widzicie, mamy tutaj dwóch koło siebie. Postaram się ich ubić za jednym razem. Założymy rękawiczkę i ciśniemy. I co będzie? Antyczny dzwon. Średnie 22. No na początek jest nieźle. Otworzymy sobie może tą skrzynkę z instrukcjami. I tak, mroczne uderzenie. Odbicie to może się przydać potem na bufa. Duchowe uderzenie. No i to wszystko. Dobrze, widzimy się przy następnym. Mamy tutaj kolejnego. Gdzie jest rękawiczka? Pieczątka. Ojej.
I halabarda. Zerknę tam jeszcze do góry, czy jest. Chyba jest, bo tutaj... A nie, jednak nie. Nie ma go. No więc widzimy się przy następnym. Mamy tutaj kolejnego. Pieczątka, rękawiczka, jeszcze 6 minut. Zieloną potkę włączymy. I nic nie dropło. Może jeszcze będzie tam na dole. Ale chyba go nie ma. Nie, jest. Rękawiczkę włączymy. Założymy. No jak z tego nic nie dropnie, to nie wiem. I znowu dwie halabardy. Oj, oj, oj. Więc widzimy się przy następnym. Mamy kolejnego. Rękawiczka. Kurczę. O, teraz. I co? No znowu nic nie dropło. Nie, no to jest... Jakieś bugi są, czy co? Jest tutaj jeszcze? Jeden? Chyba nie ma. A, nie, nie ma, więc widzimy się przy następnym. Mamy tutaj kolejnego. Po 20 minutach szukania. Ktoś mi chyba wybija te besty, bo...
I co będzie? FMS. Średnie minus 6, obrażenia umiejętności 4. Zobaczymy, czy jest jeszcze jeden. Mam nadzieję. O, jest. Tutaj. Zaraz go załatwimy. Kurczę. No, ustaw się. I co będzie? Nic. Widzimy się przy następnym. Mamy tutaj kolejnego znowu po 30 minutach. Jakiś gościu jeździ i mi wybija te besty. Hala barda. Bardzo słaby drop. I jest tutaj. To chyba będzie ostatni, bo mam dosyć już tego szukania. Pójdziemy i ulepszymy tego jelonka, antyka i FMS-a. Zobaczymy. Jakie mamy dziś szczęście. O kurczę. I zbroja płytowa Yin Yang. Wow. Wiecie co? Pójdę do tego miasta. Spotkamy się koło kowala. Wiecie co? Pójdę jeszcze oddać tą misję. Kamienie meci zostały zniszczone. Chyba pójdę expić, bo jeszcze są raty. I dobiłbym sobie ten 30 level.
O, level. Otrzymałeś punkty doświadczenia 600 tysięcy. Yang 30 tysięcy i przedmiot 10 razy niebieska esencja kryształu. Pójdziemy teraz do tego kowala i zobaczymy, jakie mamy dzisiaj szczęście. Plus 3, powodzenie. Plus 4, spalił. Ojej, oj. Plus 3, powodzenie. Plus 4, spalił. Plus 3, powodzenie. Plus 4, spalił. 3 razy na plus 4. Ojeju. Kremowe na 8. Spalił. Ulepszymy sobie jeszcze te naszyjniki typowo pod ninja. Dawają zręczność. No spalił. Aha, tutaj mam plus 6, to chyba za misję. No niestety nie posiadam takich ulepszaczy, więc nic innego tutaj chyba nie mam. Wybonujemy sobie jeszcze może te budki. O, weszło. I weszło. 1000 PZ. Nie ma. O, 2000 PZ, odporność na miecze 6. Spowolnienie 5. No wiecie co, na razie sobie takie zostawię. Może potem będziemy miksować. Ale na razie niech takie są, bo 2 KHP wbiło to. Przepraszam, ktoś mi wbił do pokoju. Myślę, że w tym odcinku byłoby to na wszystko. Komentujcie, co mógłbym w tych swoich filmikach jeszcze poprawić. Łapkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku.